Pięć minut po godzinie szóstej, kobieta w garniturze, czyli klient mniej awanturujący się.
No, można tak powiedzieć. To na pewno.
Dorota Gardias i prognoza pogody i wszystko co najgorsze, mamy nadzieję, mamy już za sobą.
Dzień dobry. Tak, ale jesteśmy cały czas w strefie frontu atmosferycznego, w strefie wilgotnych mas powietrza, dlatego należy spodziewać się dzisiaj właśnie pochmurnej pogody, ale też taki przyjemny chłód jest na zewnątrz, można odetchnąć. Ach, ta pogoda dzisiaj trochę spokojniejsza.
Ja naobiecywałem już mieszkańcom Pomorza Zachodniego.
Tak, tak. Prawda? Strefa yy, tygodnia znowu cieplej.
Widzieliśmy obrazek z Kołobrzegu, pochmurno nad morzem.
Tak.
Czyli jeśli chodzi o opalanie nóg, to dzisiaj nie, niespecjalnie.
<laughs> Dzisiaj niespecjalnie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Trzeba sobie inaczej radzić.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Dorota Gardias jest z nami. Cześć, Doroto.
Witam ponownie.
Burze niestety znów na wschodzie kraju.
Tak, północny wschód, wschód Polski tutaj znów zagrzmi, będzie mocno padać do trzydziestu litrów deszczu na metr kwadratowy, a wiatr może powiać do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Możliwe są też opady gradu. Zjawiska atmosferyczne burzom towarzyszące są zawsze groźne, proszę Państwa, ale te, które dzisiaj mają się pojawić, będą na pewno łagodniejsze.
Mhm.
No te ilości...
Weekend chłodniejszy i to jest dobra wiadomość.
Tak.
Zła jest taka, że jeszcze dziś burze.
Jeszcze dziś burze w północnej, północno-wschodniej i południowo-wschodniej części Polski. Podczas tych burz w prognozach pogody do trzydziestu litrów deszczu na metr kwadratowy.